Słucham? Nie, jakbyś się odbijał, to bym się przyznał. A w lunecie możesz widzieć. <laughs>
Ja też tylko dostałem pistolet generalnie, nie?
No to możesz boczniaka wyjąć i podbiec. <laughs> I znowu dostałeś. Niesamowite, nie? <laughs> Ja pierdolę, nie? <laughs> Ta? To chodź, patrz, słyszysz, kto w ciebie strzela w ogóle? Chodź, możemy się napierdalać, nie? To nie ja strzelałem, ale możemy, jak chcesz.
Ja się nie idę napierdalać.
No to chodź, kurwa, o co ci chodzi? Chłopie, ja nie, nie do ciebie waliłem i się prujesz, kurwa, do mnie, ty, mistrzu.
Dlaczego trzy razy do mnie strzelasz? No a dlaczego trzy razy do mnie strzelasz rękę?
Nie strzelałem do ciebie! Puściłem jedną serię, pajacu. To nie mój odgłos repliki w ogóle. Patrz, kurwa.
Będziesz mnie obrażał? Pajacu?
Będę, bo się drzesz, kurwa, jak pajac.
Nie. Człowieku. Z tobą do przedszkola nie chodziłem, żebyś do mnie mówił pajacu.
I ja z tobą też nie będę.
A więc proszę szacunku trochę, tak?
To zachowuj się do innych normalnie też.
Ja powiedziałem, że przyjdę do ciebie i z tobą porozmawiam.
A do mnie? Ja do ciebie strzelałem?
No nie wiem. No to trzeba było powiedzieć, że to nie ty, bo to ten twój kolega, tak?
<laughs> No właśnie, to może się zorientuj najpierw.
No to, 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 to po co się odzywasz?
No bo drzesz się do mnie i patrzysz się na mnie.
Nie, patrzę się na kogokolwiek i nie przyjdę, tak? Ale jeszcze raz powiesz pajacu, to w ryj dostaniesz.
No to dawaj, wal, kurwa.
Dotknij mnie tylko.
No, ty masz mnie dotknąć.
Będziesz miał prokuratora, kurwa. Bo jestem sędzią, kurwa, debilu. Jestem immunitet, tak? Syneczku, tak. Zaraz dzwonię, kurwa.
Dzwoń, ja mam wszystko nagrane, całe szczęście.
Tak?
No.
Nagrywać to se możesz. Bez zgody nie masz prawa nagrywać.
<laughs> Jesteśmy na grze, podpisałeś regulamin, nagrałeś?
Nie.
A, czyli grasz bez regulaminu.
Tak.
I ja, nieźle, nie?
I kurwa gdzie?
<laughs>